Dzisiaj będzie nieco luźniejszy film, bo z remontu starej, ponad stuletniej chaty, gdzie znaleźliśmy mnóstwo skarbów. Jak to w takich starych chatach. Pokazywałam Wam już na TikToku płytki dachowe, które znaleźliśmy, a jak się okazało, były to te same płytki dachowe, którymi były wyłożone komory gazowe w Treblince. Tak, w tym obozie zagłady w Treblince. Dzisiaj pokażę Wam znaleziska książkowe, bo znalazłam tutaj podczas sprzątania naprawdę mnóstwo dobrych wspomnień obozowych, bo jak sami wiecie, ja nie za bardzo lubię te wszystkie nowe książki typu Chłopiec w pasiastej piżamie czy Tatuażysta z Auschwitz, ponieważ one są bardzo mocno przekłamane. Natomiast stare wspomnienia obozowe napisane przez samych więźniów obozów są według mnie niezwykle cenne i pokażę Wam, jakie tutaj znalazłam w tej chacie perełki książkowe. Nie przedłużając, słuchajcie, ulokujmy się gdzieś, gdzie będzie eh, troszkę bardziej nam wygodnie, na przykład na strychu. Ja tak nie do końca przywykłam do filmów, w których tak po prostu chodzę i coś do Was mówię, więc wybaczcie mi, jeśli będzie to jakieś chaotyczne czy dziwne. Po prostu jeszcze się tego uczę. Ale słuchajcie, ta chata skrywa tyle w sobie tajemnic, tyle różnych niespodzianek, że po prostu remont tej chaty jest po prostu świetny. Słuchajcie, idziemy na strych. No dobra, słuchajcie, zaczynamy. Jako tło będzie nam robił stary, klimatyczny wózek, który w ogóle mam zamiar kiedyś odnowić, bo słuchajcie, on mi się tak podoba. On jest po prostu, no nic, tylko go odnowić i wozić nim bąbelka po dzielni. I mamy sto procent do fejmu. Także ten wózek jest, słuchajcie, idealny. Tutaj mamy książeczki, które znalazłam podczas sprzątania chaty i nie do końca wiem, jakie są to książki, ale wydawało mi się, że są to jakieś książki wspomnienia wojenne albo wspomnienia więźniów obozów. I sobie razem je tutaj przejrzymy. Zrobiłam sobie już stosik. W ogóle mamy warunki dosyć polowe. Mam nadzieję, że Wam się podoba na naszym strychu. Statyw stoi na muszli klozetowej, także po prostu idealnie jest. I co? Zaczynamy. Słuchajcie, nigdy takiego filmu nie robiłam, więc jest to dla mnie zupełna nowość, ale świetnie się przy tym bawię. Słuchajcie, pierwszą książką, którą tutaj mam w rękach, to Zofia Lorenz, Mali bohaterowie.
Nie wiem dlaczego, wydawało mi się, że ta książka to jest książka obozowa. A właściwie nie obozowa, bo po prostu po okładce odniosłam wrażenie, że jest to książka o powstaniu. Po prostu o powstaniu. No i rzeczywiście, od razu w opisie mamy, że małych bohaterów pisałam zaraz po wojnie. W bardzo trudnych i nieprzyjaznych pisarstwu warunkach, w skrajnym niedostatku przy obłożnie chorej staruszce matce, w pustych ścianach obcego mieszkania. Mamy tutaj też rysunki z lat okupacji, z lat wojny. Zaczęło się wkrótce po wybuchu wojny, zaraz pierwszej zimy. Czyli to na pewno będą jakieś wspomnienia z lat wojny. Zobaczę jeszcze tutaj, słuchajcie, jaki to jest rocznik tej książki. Pierwsze wydanie Małych Bohaterów ukazało się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, czyli świeżo po wojnie, kiedy wspomnienia były jeszcze, wiecie, takie bardzo mocne, świeże, kiedy czas nie zatarł tych wszystkich wydarzeń w pamięci. Super, słuchajcie, ja uwielbiam w ogóle książki, które były napisane zaraz świeżo po wojnie, no bo tak jak mówię, te wspomnienia są wtedy dla nas najcenniejsze, najpełniejsze. Kolejna książka to Ludzie lat wojny. No tutaj na pewno będzie to książka, która będzie traktowała o wojnie, o drugiej wojnie światowej. Mm, o czym to może być? Ja, słuchajcie, mam zamiar w ogóle przeczytać te wszystkie książki, żeby nie było, że ja ich nie przeczytam. Ja na pewno je przeczytam. W ogóle nie wiem, czy ta książka jest kompletna. Tu mamy stronę, oj, niekompletna książka. Tu mamy stronę pięćdziesiąt jeden, tu mamy stronę siedemdziesiąt jeden. Czyli już wiem, że ta książka niestety jest niekompletna, a szkoda. Ale nie, słuchajcie, nie. To, to w ogóle są opowiadania. To nie jest książka, która jest od deski do deski. To są opowiadania, opowiadania ludzi lat wojny. I słuchajcie, mamy tutaj Zofię Nałkowską i jej opowiadanie przy torze kolejowym. Także może nie będzie to aż takie złe, dlatego że część z tych wspomnień na pewno będzie kompletna. Mamy Tadeusza Różewicza, o, Synowie. Czyli słuchajcie, na pewno, na pewno tą książkę sobie przeczytam. Zbliżenia, słuchajcie, tych książek będę nagrywała później, no bo teraz ciężko mi tutaj, słuchajcie, z kamerą latać, więc... Kolejną książkę, jaką wzięłam do ręki, to Ryszard Henryk Kordek, Blizny krwawią. Mamy tutaj, słuchajcie, coś o Dąbrowie Górniczej, czyli może to będą wspomnienia jakiegoś Ślązaka.
Dawajcie w ogóle znać, jeżeli ktoś czytał te książki, to może się podzielić oczywiście opiniami w komentarzach. To są wspomnienia z obozu koncentracyjnego. Oczywiście, słuchajcie, książka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, czyli tutaj trzeba z pewnością wziąć nawias na to, że w książce może pojawić się propaganda rosyjska. No, takie, słuchajcie, były czasy i no niestety, jeżeli ktoś tej propagandy w książkach nie włożył, no to mogli mu tej książki nie wydać. Ale biorąc pod uwagę właśnie ten nawias, że ta propaganda może się pojawić, no i jeżeli jesteśmy tego świadomi, to te wspomnienia są z pewnością bardzo, ale to bardzo cenne. W ogóle wszystkie wspomnienia napisane przez byłych więźniów obozów są cenne. Są dużo cenniejsze niż książki typu Chłopiec w pasiastej piżamie, czy Tatuażysta z Auschwitz, czy inne tego typu dzieła, w których mniej jest wspomnień byłych więźniów, a więcej fantazji autorów tych książek. Autor urodził się w Ząbkowicach, czyli tak jak myślałam, śląskie wspomnienia. O, czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku autor uciekł z obozu wraz z trójką kolegów współwięźniów, więc yy, na pewno ta książka będzie przeze mnie przeczytana. Kolejną książkę, którą mam w rękach, która wpadła mi w ręce, to Marian Brandys, Honorowy Łobuz. I słuchajcie, ja nie mam pojęcia, dlaczego uznałam, że ta książka jest o latach wojennych. Bo ja już tutaj widzę, że po strojach to tak nie do końca lata, słuchajcie, wojny. Aha, okej, dobra. Mm. Okładka sugerowałaby, że to nie jest książka wojenna, natomiast kiedy otworzę tą książkę, to pierwsze zdanie z tej książki to jest: działo się to przed wybuchem Powstania Warszawskiego w czerwcu czy, czy lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Czyli to też będzie książka wojenna. E, okładka tej książki myli, bo ta pani z pewnością nie ma na sobie stroju, który sugerowałby lata drugiej wojny światowej. Absolutnie. Tutaj mamy książkę, która jest w przepięknej, czarnej okładce, jest ślicznie wydana. Uwielbiam w ogóle tego typu książki. Zawsze mam wrażenie, jakbym po prostu jakiś bardzo cenny księgozbiór miała w dłoniach. Ta książka to Maria Kuncewiczówna Klucze z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Ale już w pierwszym zdaniu, a właściwie w drugim zdaniu, mamy zasugerowane, że jest to książka, która będzie mówiła o latach wojny, bo mamy tutaj napisane: pośród nielicznych papierów na dnie tułaczej walizki jest parę kartek dziennika. Nosi daty marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Nie wiem, czy to nie jest książka, która mówi o przededniu wojny, czyli zanim w ogóle wojna wybuchła. Tu już mamy, słuchajcie, październik, czyli wojna się zaczęła. Zobaczymy, słuchajcie. Bardzo ciekawa jest ta książka, aczkolwiek bardzo nieoczywista. Nie jestem do końca przekonana, o czym w ogóle ta książka będzie mówić. Będę z pewnością musiała sobie sprawdzić na Lubimy Czytać, o czym dokładnie te książki są. Kolejna książka to Wanda Wasilewska, Pokój na poddaszu. I tutaj zupełnie nie mam pojęcia, czy to jest książka o wojnie. Miałam jakieś takie mgliste pojęcie, ale z pewnością może się okazać, że to książka o wojnie nie jest. To jest w ogóle książka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wydawnictwo Ministerstwa Obrony Narodowej. Są tu jakieś dzieci, które ukrywają się w pokoju, na poddaszu, co sugerowałoby mi, że jest to książka o wojnie. Natomiast nie wiem, słuchajcie, absolutnie nie mam pojęcia, czy to jest książka o wojnie. Nie potrafiłam w ogóle z tej książki tego wywnioskować. Nie wiem, nie mam, słuchajcie, bladego pojęcia. Tutaj, słuchajcie, mam coś, co jak tylko zobaczyłam, że wpadło mi w ręce, pomyślałam sobie, wow, to jest coś, z czego bardzo się cieszę. Obozy hitlerowskie na ziemiach polskich tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Mapy, słuchajcie, mapy obozów hitlerowskich. To jest coś, co może Wam się wydawać takie nic, ale ja się, słuchajcie, z tych map cieszę. Dlatego, że za każdym razem, kiedy próbujesz znaleźć jakąś porządną mapę w internecie, to, to się szuka i tych map, słuchajcie, nie ma. A tutaj są naprawdę bardzo dobre mapy i to w bardzo dużym formacie. Nawet, słuchajcie, się zastanawiałam, czy sobie nie, którejś z tych map nie oprawić w jakąś antyramę później do tej starej chaty. Ale potem sobie pomyślałam, okej, w domu będzie mi wisiała mapa obozów koncentracyjnych. Trochę dziwnie. Wszystkie obozy zagłady i wszystkie, właściwie nie wszystkie getta, ale większość gett i wszystkie obozy zagłady były ulokowane na terenach okupowanej Polski daleko na wschodzie, po to, by przede wszystkim ukryć samą zagładę Ale również z przyczyn ekonomicznych, ponieważ to tutaj, na wschodzie okupowanej Polski, znajdowały się największe skupiska ludności żydowskiej w Europie, więc dużo łatwiej było utworzyć tutaj getta czy obozy zagłady, bo koszty przewozu później tych ludzi do obozów zagłady były po prostu niższe. Nie bez znaczenia był również fakt, że Polska była krajem okupowanym i jako kraj okupowany nie mieliśmy tutaj właściwie żadnej władzy, która mogłaby zaprotestować przeciwko temu, że to tutaj tworzy się obozy zagłady czy obozy koncentracyjne. To są mapy z lat sześćdziesiątych i już wtedy był jasny podział na obozy koncentracyjne i ośrodki zagłady. Obozy zagłady to nie jest to samo miejsce, co obozy koncentracyjne. Mimo że bardzo wiele osób uważa, że można te pojęcia traktować zamiennie, nie do końca można. Ale mi się te mapy, słuchajcie, podobają. Hitlerowskie więzienia i areszty na ziemiach polskich. I tu mamy jeszcze jedną jakąś mapę. To jest w ogóle jakaś ogromna mapa. Ojoj, oj. Hitlerowskie obozy na ziemiach polskich. Aha, czyli to są po prostu zbiorczo takie obozy. Zbiorcze obozy. I na tej, słuchajcie, mapie też mamy rozróżnienie obozów koncentracyjnych, pod obozów, obozów koncentracyjnych. Osobno są, słuchajcie, obozy zagłady, czyli ośrodki zagłady. Osobno obozy jenieckie, karne obozy pracy, więzienia, obozy przejściowe i getta. Okej, lecimy dalej. Z tych map naprawdę bardzo się cieszę. Oczywiście biorę nawias na to, że są to mapy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli mogą być lekko zdezaktualizowane, ponieważ historia to nie jest dziedzina nauki, która stoi w miejscu, stoi w próżni i jestem świadoma, że mogą się tam jakieś rzeczy nie zgadzać, ale myślę, że ogólnie w całości te mapy będą naprawdę świetną pomocą dla mnie. Kolejna książka, z której bardzo się ucieszyłam, kiedy ją zobaczyłam, to Śląsk chciał być polski. Wspomnienia młodzieży śląskiej z lat okupacji hitlerowskiej. Bardzo mi się to, słuchajcie, podoba, bo są to takie bardzo krótkie wspomnienia. Na samym końcu tych wspomnień mamy napisane, kto jest autorem wspomnienia, kim była ta osoba, ile miała lat. Mamy troszeczkę zdjęć w tej książce. Tą książkę z pewnością przeczytam od deski do deski. Jestem o tym święcie przekonana.
Tą książkę wzięłam sobie do ręki, bo zauważyłam, że jest na niej drut kolczasty i od razu wtedy pomyślałam, to są na pewno jakieś wspomnienia z obozu koncentracyjnego. Są to wspomnienia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku pani Jadwigi Apostoł Staniszewskiej i noszą tytuł Nim zbudził się dzień. Jestem, słuchajcie, prawie pewna, że jest to jakaś książka, wspomnienie obozowe. Jeśli ktoś czytał, słuchajcie, którąś z tych książek, dajcie mi znać, od której powinnam zacząć, która jest świetna, którą może sobie darować. Odtworzeniu klimatu, w jakim przypadło nam przeżyć ostatnie miesiące wojny i okupacji, posłużyły mi nagrane na taśmach magnetofonowych relacje i liczne rozmowy z koleżankami, byłymi więźniarkami obozów koncentracyjnych. Oświęcim. W tamtych latach no, nie mówiono obóz Auschwitz, mówiono Oświęcim. W tej chwili raczej unikamy mówienia Oświęcim, mówimy obóz Auschwitz. Ravensbrück i Majdanek. Czyli tak jak mówiłam, są to wspomnienia wojenne. No i mamy, słuchajcie, ostatnią książkę. To jest książka, którą, która coś gdzieś mi świta, że ja tą książkę gdzieś widziałam, albo słyszałam o tej książce, albo słyszałam o tym autorze. Coś mi gdzieś dzwoni w którymś kościele, ale nie mam pojęcia w którym. Książka jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Jak widać, większość tutaj tych książek jest mniej więcej z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Ta jedna książka, która nam się trafiła z czterdziestego siódmego roku. Byli więźniowie, słuchajcie, odejdą. Oni już w tej chwili odchodzą. To są w większości w tej chwili, jeżeli jeszcze żyją, bardzo starzy ludzie. Natomiast to, co po sobie zostawili, ich spuścizna, ich wspomnienia będą żyły wiecznie i będą nam mówić jeszcze przez pokolenia o tym, co się stało w czasie drugiej wojny światowej. Trzon akcji stanowi przemycenie do Buchenwaldu w transporcie więźniów z Oświęcimia dziecka z warszawskiego getta. W przejmującej historii małego Stefana autor daje wyraz swojemu przekonaniu o niezniszczalności najlepszych cech natury ludzkiej, nawet w najbardziej nieludzkich warunkach. Dajcie znać, czy ktoś czytał w ogóle tą książkę. Brzmi, słuchajcie, zupełnie nieprawdopodobnie i jestem ogromnie, ogromnie ciekawa tych wspomnień. Także słuchajcie, to jest cały stosik, który chciałam Wam pokazać. Jakie Wy polecilibyście prawdziwe wspomnienia obozowe, które należałoby przeczytać?
I słuchajcie, trochę mi już w ogóle tyłek stwardniał, bo siedzę na jakimś gipsie ciężkim, więc mam nadzieję, że w ogóle głos też się nagrał w tym filmiku dobry, ponieważ w jednym z okien tutaj na strychu nie ma jeszcze szyby i za oknem jeżdżą samochody, więc jeżeli jakiś był ogromny szum tych samochodów, to też Was bardzo przepraszam. Także trzymajcie się, słuchajcie, ciepło, dajcie znać, co czytaliście z tego stosu i do zobaczenia w kolejnym filmie.